Witam Was w naszej kolejnej osłonie. Pokażemy Wam, jak szybko zdobyć pieniążki na hotel, na pierwsze itemy, na przeżycie. Więc na spawnie mamy transport do mapy surowcowej.
Czekaj, zamienię się w coś lepszego.
Następnie z mapy surowcowej szybko możemy sobie nakopać. Ach, zakręciłem się trochę itemów. Jak widać, u nas VIPy mogą się zamieniać właśnie w creepera.
Czekaj.
Matyc nie biega tak szybko.
Czekaj, bo on nie lata. O, teraz będzie latał.
Czasami jest fajnie wesoło, ponieważ gracz myśli, że jest to jakiś mob i go zabija. O, teraz mam tutaj Matyx lata gastem.
Czekaj, przynajmniej to przez schody się nie zniszczyło, lol. Dobra.
Schodzi po schodach z tymi swoimi mackami.
Nagrywamy dalej.
O, i Ender Dragon.
Za dużo miejsca tam już zamień się.
Pływający z tyłu.
Okej.
Nic nie jeszcze. Dobra, tutaj mamy sklep z itemkami. Matyx, wyłącz to. Więc tak, pokażę tylko na szybko, żeby nie film nie był bardzo nudny. Idąc na surowcową, wykopać szybko sobie surowce, jakie kto woli, ale też idzie ładnie zrobić na piasku, czyli sandstone. Włączę X-raya, zobaczcie, początek, a nawet jest dużo metalu. Mam też włączone ze względu na mój komputer lub moją jawę. Nie widać daleko, ale naprawdę jest tu bardzo dużo surowców, diamentów, lapis lazuli, redstone, węgiel, czy wungiel, jak to inni mówią, metalu. Wszystkiego jest pod dostatkiem, więc z X-rayowcami raczej nie mamy problemu, ponieważ diament kosztuje w skupie bodajże $8, więc naprawdę ciężko jest X-rayowcem na naszym serwerze.
Też się widzę w Ender Dragona zamienił?
Dlatego nie mamy żadnego zabezpieczenia anty-X-rayowskiego i nie mamy z tym większego problemu.
A, to gadasz.
Teraz może ponownie pójdziemy na spawn. No jak pokazałeś, to teraz się zamieniają ci VIPy nasze. Więc tutaj, jak widzimy, jest nasz market handlowy. Sobie pieniądze.
No. A, co mi wbiłem? Co jest? Nie mogę podskoczyć. O mój G. A jeszcze z kropką. Lol. Dobra. Więc tak wygląda nasz mniej więcej market. Ceny to musicie już sobie sami zobaczyć, żeby nie było tak łatwo, lub żeby ktoś inny nie mógł od nas kopiować cen i naszego systemu. Więc po prostu serdecznie zapraszamy. A tam jeszcze pokażemy szybko dojście do hotelu. Ale mgła dzisiaj na serwerze.
E-bułka.
Tutaj jakby ktoś miał ochotę poznać naszą historię.
Notatnika.
Wczoraj to jak czytałem dzisiaj rano, jak admini robili, się uśmiałem po prostu. Także to jest nasza historia. Serdecznie zapraszamy do lektury. Może wydamy jakiegoś e-booka. Minecraft Polska i historia. <laughs> Tak.
Korn, popatrz do góry.
No, to jest nasz hotel. Są 4 wieże. Tylko mówię, mam ustawione wszystko na minimum, ponieważ coś mi cięło. To jest nasz sklep,
Weather.
zostały wpisy graczy.
Okej.
Tylko. Lecę, lecę. To są 4 wieże. Wyłącz deszcz, Matrix, please. Mam straszną mgłę. Ale to jak ktoś ma dobrze wszystko skonfigurowane, to po prostu będzie widział. Są 4 piękne wieże.
Już zajęty.
W każdej z tych wież są pokoje. Koszt pokoju to $50 na dzień. Mamy tu jakiś pokój wolny, czy wszystko zajęte?
Ja nie ma łóżka.
O, tu jest wolny pokój.
Zgłaszam reklamację.
Tak wygląda tabliczka. Hotel $50, jeden dzień i rozmiary 5 na 3 razy 4. No właśnie go wykupił nam Matrix, a jak widzimy, pokazuje się nick nam gracza, ma swoje skrzynki, piecyki, łóżko, jak to woli. No to co musisz zrobić niestety. Więc tak to wygląda. Już pokażemy wam, gdy się nie ma pieniędzy albo chce się oszczędzać na hotelu. Zejdziemy sobie na dół.
Skrzynki.
Mówiłem, o tutaj tak. Tutaj właśnie.
Jest portal do magazynu publicznego. Wiadomo, co w magazynie mamy. W magazynie mamy skrzynki.
Ładuję magazyn.
Nawet można sobie kupić skrzynkę, gdy ktoś jej nie ma lub nie chce się mu robić.
Yeah.
Więc jest też regulamin skrzynek, publiczne stoły do kraftowania, piece, przepraszam. No i magazyny.
Trolling.
Magazyny nie mają końca, jak widać.
I na hardcora. hard.minecraftpolska.pl.
Ładuję magazyn tak, z Call of Duty. Więc myślę, że ten odcinek skończymy tutaj. Zapraszamy wszystkich na nasze forum, oczywiście minecraftpolska.pl oraz zapraszamy na nasz serwer s1 minecraftpolska.pl. Tak, jest tu. O, oczywiście. Aktualnie też mamy małe problemy z serwerownią, więc gdyż zobaczycie jakieś lagi, problemy lub serwer będzie wyłączony, po prostu no nic nie jesteśmy aktualnie w stanie zrobić. W tym tygodniu myślę lub najpóźniej w poniedziałek będziemy przechodzić na serwerownię do
Siemaneczko.
Do widzenia.
Niemiec, które będą jeszcze lepsze pingi do Polska Niemiec Aktualnie jesteśmy we Francji w OVH.
Jestem uwięziony w magazynie. <laughs> Ratunku.
To było na tyle. Dziękuję i pozdrawiam. I miłego oglądania. Pożegnaj się ładnie, Writerek i Matrix.